Siema wszystkim, tutaj Ciaciak, dzisiaj jest ze mną.
Krakowiaczek zwarty i gotowy, żeby pomóc dzisiaj Ciaciakowi. Witam serdecznie.
Tak, dzisiaj generalnie, no już trafiłem oczywiście, ale znając życie przegram to, bo fulla przeciwnik trafi.
<laughs> Już żeś trafił nuca, stary.
Generalnie celem dzisiejszego filmu jest zmiksowanie mojego świeżego spojrzenia na mikrostawki z doświadczeniem krakowiaczka. Zobaczymy, czy starsy zabierają ludziom pieniądze i czy ten, i jak sprawdzają się strategie takie i owakie. Tutaj wydaje mi się, że na dole, że przegrałem to rozdanie, co o tym sądzisz?
Ale to musisz dać, wiesz, te 0,12 to i tak daj, masz dwie pary, nie? Tam tylko trójka.
No, tak, ale myślę, że zawsze tu jestem z tyłu, tak szczerze mówiąc. Ale damy, żeby potwierdzić. No, dokładnie.
<laughs>
I jak myślisz, jaką strategią najlepiej grać tego pięknego wieczora?
To masz zooma, tak?
Co?
To masz zooma czy zwykłe?
Nie, same zwykłe.
No to...
Limpujemy?
<laughs> Wiesz co, dzisiaj mi nie wyszedł, stary, ja właśnie...
Nie wyszedł, ale to może mi wyjdzie, jak tobie nie wyszedł.
No nie no, tu paneś... Znaczy, to mogę, no w sumie teraz już jest chujowo. Nie no, może asa króla nie ma. No teraz bym tak 0,20 dał na te z tymi asami.
0,20, tak? Dobra, to niech będzie.
To bym ci dołożył.
No, chyba przegrałem to rozdanie.
No, chyba nie ma króla asa, <laughs> bez
Nie, może mieć dziesiątkę jakąś czy coś. Możemy dać. Może mieć na przykład
No to bym już dał też. No.
damę z waletem, może mieć na przykład. A, walety miał. Trafił, zabił. To właśnie pokazuje, dlaczego na starsy nie powinniśmy wpłacać pieniędzy. Co z tym 5-8 myślisz zrobić? Dołożyć to? Czy
Nie, ja bym chyba to zrzucił.
zrzucasz to? Dobra.
W sumie, właśnie to jest, a bo ty grasz to teraz bez fulla, nie?
No. Słuchaj, byłbyś w stanie mikrofon dać bliżej, czy coś?
Bliżej do ten, no dobra, teraz mam bliżej.
O, tak by było dobrze.
Dobra, sorki, nie? No bo czasami wiesz, właśnie jak daję za blisko, to za głośno.
No spoko, spoko. Jasne.
Tutaj masz.
Dobra.
Grasz z takim czymś?
7-10 pewnie.
<laughs> Odważny.
Czemu nie? Czemu nie? Wiesz, tylko to już wygląda tu grubo, że gość coś mógł trafić, tak myślę. No, a co takie dama i upek, co z tym robisz? Sprawdzasz to?
No tak, to bym sprawdził. Tylko że tu jest najgorsze, chyba nie na ilu ci goście grają w stołach, nie? Mam wszystko pokolorowane.
Patrz, PokerStars mi przestał działać. No nie dzieje się. To jest właśnie... Na pewno bym wygrał rozdanie, to mi musieli program zamknąć. O, jeszcze jeden stolik tu mam.
Nie. No i a co teraz robisz z tą siódemką i dziesiątką? To jest dla mnie zagadka.
Tu sprawdzam. Sprawdzam i zobaczymy na tym, na riverze.
No tak mi się wydaje, jak już zaczyna od 0,20, no właśnie. Tak
Ja myślę, że tu jest zrzutka.
Tak. Ja właśnie tak właśnie czułem, że jak on już zaczyna od 0,20, to on będzie kończył na właśnie na stacku.
No, dokładnie. Dam sobie jeszcze stolik jeden. Musimy coś ciekawego wymyślić. Może za dużo tych stolików mam. To jeden wyłączę. Aha, bo ja mam w ogóle włączonego tego. Easy Sita. Czekaj, muszę to wyłączyć.
Spoko, spoko.
Dobra.
A ty na ilu grasz w stołach optymalnie, tak u siebie, jak grasz, tak wiesz, tam na 1,20?
Wiesz co, zależy. Mocno zależy od tego, w jakim jestem nastroju, ile w ogóle stołów może chodzić, czy coś. Ale tak staram się, jak już na starsie gram, no to tak 10 do 20 nawet, zależy ile się odpali.
To tak na jednym monitorku?
No mam dwa, ale na jednym odpalam te wszystkie. Na tym drugim to wiesz, to mam tam lobby jakieś takie. Dobra, tutaj 5-6.
No nie, to tutaj możesz ostro betować, jasne. Tutaj.
Tak, ale ja myślę, że mi nie dojdzie dzisiaj.
<laughs> Nie no, kiedyś musi, nie?
Kiedyś musi. Myślisz, że będę miał farta?
Tak, tylko że no tutaj 6 kart jakby. Ja to zawsze tak patrzę, że 6 kart daje miejsce.
No bo tak jest, no. Ja myślę, że tutaj uderzę jeszcze raz. No.
No, tylko żeby z jakiejś pokrętnej karty typu 10 upek nie miał, ale nie, tutaj można...
I co tu robisz?
To jest 0,50, tak myślę, żeby nie tak.
Ja myślę, że nie, bo on nie zapłaci aż tak fajnie.
Mniej?
No. Bo 0,50 to jest za dużo tutaj.
Ma 0,55, także ja to zawsze tak pokalkuluję.
Bo on tu siódemkę ma najczęściej, wiesz jak o to chodzi.
A co miał? A mogłeś sprawdzić, co miał?
No mogę sprawdzić.
Ciekawości.
On tu ma najczęściej siódemkę, no właśnie, co mówię, nie?
A to siedzi.
No.
Tak, no jasne, w sumie, no tak, w sumie, no tak, fakt. To muszę przyznać faktycznie, to jednak, jak to się mówi, to twoje value zwyciężyło nad moim poker i monster betem.
No. Dokładnie.
Zawsze zobaczymy, nie da sobie three.
Te trójki tutaj liczysz na fuksa? Jak myślisz dołożyć to? Czy nie da nam dzisiaj?
Znaczy, jak ty chcesz, ja zawsze to już odrzucam, bo to jest jednak freebet, ten dołożył. To potem jeszcze się może okazać, że jak dojdzie trójka, to może
Dokładnie, to że możemy to zaprezentować, że dojdzie mi trójka, a ktoś na przykład będzie miał siódemki.
ktoś będzie miał większego seta. No,
Dokładnie. Ale można pokombinować.
no tak, no to pokazać ludziom, jak nie grać.
Prawie jak trójka, prawie jak trójka.
No właśnie, ja w sumie to, no nie, no ktoś tu będzie miał tego asa króla.
Myślisz, no
Ale teraz chociaż no po tym flopie bym dał jakiegoś gaybeta tam 006.
nie.
No nie, nie, to teraz nie.
Jak na co ten koleś wygląda w ogóle? To jest w ogóle Polak. Jak byś go oznaczył?
Znaczy jak
Patrz, niewyszukiwalny, jak byś go oznaczył?
tak, Paweł z Meksyku, on jest u mnie jako red oznaczony.
Regular, tak?
Kojarzę go właśnie przez to, że Paweł z Meksyku.
No, bardzo charakterystyczne.
No ja jeszcze mam, kurde, jeszcze mam wyłączone. To teraz zrajsuj go. O, teraz akurat nie dał. Co za ludzie.
Dobra, może z dziewiątką sprawdzić, czy z jakimś ten...
Albo na kolor, czy na streeta. Też są takie.
No, mógł iść z dama walet, coś takiego. Mogłem go tam przebijać, czy coś.
Jeszcze ten, a ty na Starsie grasz z awatarami?
No.
Właśnie ten, ja jakoś, kurde, od kiedy zobaczyłem, że to jest w opcjach, to wypieprzyłem te awatary.
Szczerze, to ja nawet nie wiedziałem, że to można wypieprzyć.
<laughs> Jakoś mi to przeszkadza generalnie, nie wiem czy...
Tak? No, może. Ale wiesz co, niektórych ludzi się zapamiętuje po awatarach. I to jest to, że...
No tak, tak. Znaczy tak, jeśli się nie koloruje, bo jak faktycznie mam na stołach, wiesz, wszystkie pokolorowane, wszystko i tak dalej, to ten. Znaczy, tutaj chciałem jeszcze dodać, że <laughs> dlatego jesteśmy gościnnie u Ciaciaka, a nie u mnie, bo <laughs> mój komputer niestety za 2-3 lata to będzie więcej warty jako antyk niż <laughs> coś, co będzie się normalnie bym pewnie odpalił też kiedyś na przykład moją sesję czy coś, tylko że no,
No, no, no. No. Nie no, można pokombinować, nie? Albo ty nagrasz, albo...
tylko że właśnie u mnie na Skype'ie, jak ja bym ci rzucił mój ekran, to stary, to mi kursor znika, wiesz, jest niewidzialny wtedy, tylko włączać raz
Ale to wiesz co można zrobić ewentualnie, że ty byś coś nagrał i byśmy obejrzeli wtedy. Chyba.
Ja bym odpuścił, bo to...
Ale wiesz, bo on wcześniej rzucił to 0,50 chyba i ten go chyba... A nie, czekaj. Albo inaczej, no to ale 0,50 byś nie sprawdził? Bo on tam chyba rzucił Rice'a dopiero. Ten mu dał pół dolara, a ten rzucił do dolara. No i potem, wiesz, no i potem...
To było tutaj. Zaraz się trzeba w to wczytać. No ten mu Rejsa zrobił z tym królem. Ja bym tylko sprawdził.
Tak, no ja też bym pewnie sprawdził.
No i to jest chyba najlepsze zagranie. To tu się zgadzamy. Dobra. Zrzutka. Można jeszcze jeden stolik jakiś znaleźć.
Ja w ogóle bym proponował, żebyś ten to może chyba zamknąć, ten na przykład na dole po prawej.
Ten? Czemu?
O tam, gdzie jest ten Paweł z Meksyku. No bo to jest taki stół, że... O, ten no widzisz, ten Paweł z Meksyku wyszedł, bo stwierdził, że no, raczej tu nic nie wygram, nie? <laughs> Taki do dupy stół, tak mi się wydaje.
Zobaczymy, pokażemy im, kto tu jest kapitanem stołu.
<laughs> Kurde, ten... W grupie siła, nie? <laughs> To głowy to nie jest.
Dokładnie, w grupie siła. Ja bym w ogóle proponował wybrać stoliki, na których będziemy limpować i wybrać stoliki, na których będziemy grać agresywnie.
Aha, żeby to ludziom generalnie tak jakby ten taki pokazać coś, nie?
Tak, i oszukać starsy, żeby nie wiedziały, jakim gramy stylem.
No tak, no jest. O, tam ty też Wojtuś jest na pewno regular. Tam
Wojtuś, a to go kojarzę z twoich filmów, no, Regulars.
<laughs>
To na tym, to u góry, to na dole limpujemy, u góry gramy agresywnie, można się tak umówić.
No, ja zawsze agresywnie jest lepiej grać tam właśnie na tych FR, bo o, pa. <laughs> Tylko teraz limpować <laughs> z tym,
Teraz zagramy limp. Może ma damę. Chyba nie ma damy. Dam mu za 7.
żeby tylko dołożył, nie?
Żeby tylko dołożył, no ale niestety nie dołożył już.
No tak, faktycznie, czasami właśnie to value jest faktycznie bardzo przydatne.
Niestety. Tak, dokładnie.
Tutaj agresyw.
Agresyw musi być.
Co myślisz, pulę na przykład? Z tym u góry, czy... Aha, bo ty masz to tak sobie, żeś tak ergonomicznie, żeś sobie to dał, nie?
Pulę. Podoba mi się pula. Może być pula. Tutaj będzie 10.
Dobra, król.
To bym to dalej jechał, raczej tego króla nie ma, to już bardziej na kolory.
No właśnie, na kolor.
Chyba że króla żołądź.
No, może tak. Albo wiesz, co jeszcze można zagrać ewentualnie?
Ale to by był...
Że, aha, tu miałem limpować, kurde. Ewentualnie można zagrać tak, że poczekam i jak nie uzupełni się kolor, to będę sprawdzał. No, ten król jest świetny.
No, nie, to tutaj możesz tak 0,14 mi się wydaje.
0,14 mówisz, dobra, ja myślę, że on tu ma siódemkę często, coś takiego. Więc tu...
Albo faktycznie na ten kolor liczył.
No, nie, miał pewnie siódemkę albo ósemki, dziewiątki, coś w tym stylu. No, gorszy walet, tego akurat było najmniej z tych wszystkich kart.
No, ale to w sumie dobrze wyszło.
No, bo ja miałem słabe, no ale...
Kickerem żeś go zbił i w sumie mogliśmy go zbić na więcej.
No, mogliśmy, ale wiesz, on też...
Nie? Tak byś tak...
Nie, no pewnie na tym by spał. Tu gramy agresywnie, więc gramy agresywnie na tych stolikach. Może jeszcze dorzucę jeden, na którym będziemy limpować.
No, tu mamy, tak.
Dobra.
<laughs> A ten Paweł jest wszędzie, bez kitu jest, kurwa.
Witam. Czemu on mnie przywitał?
No, może cię już poznał. <laughs>
Dobra, tu na dole limpujemy.
To jest fajne.
Dobra, dam 002.
No tak, no z takim czymś trzeba, bo to faktycznie, bo to inaczej nie wygrasz.
No, chyba że mu kolor dojdzie. W ogóle. Dobra, jeszcze...
Tutaj można tak 0,10, no.
Albo można, albo wiesz co, można zagrać, albo poczekam i on mi uderzy z tymi, z karami, które mu nie siadły.
No, albo no, ty może faktycznie, no. Poczekaj, zobaczymy, bo tak, bo on będzie chciał tą pulę zgarnąć, co jest w tym.
Chociaż on też może mieć... No.
No, ale to, no 0,9.
K2, no i to pokazuje właśnie uczciwość tutaj. Tutaj te as dama się nic nie zmieniało, więc ja to sprawdzam. No.
O, tam masz teraz na agresywnego dwie damy, to jest dobre.
O, dobra.
On może cię sfreebetować, bo on widzę, że on też lubi grać agresywnie i to jest dobry przeciwnik.
Dobry przeciwnik, to jest tego ustawię, na pomarańczowo, to mam.
Znaczy nie, znaczy ja nie wiem, czy on jest dobry, tylko mi chodzi, że dobry taki po grze widzę, że on lubi właśnie opacz.
O! Patrz, trafiłem, nie.
Czy ja widzę, że on lubi grać agresywnie i to jest dobre, że go można fajnie skakać.
Jak myślisz, przebić go tu, czy wciągać?
Ja bym raz jeszcze wciągnął.
Dobra. Karta spoko w sumie.
O, i teraz może as króla ma na przykład.
Nie ma as króla, ale króla może mieć i ja myślę, że on tego króla teraz uderzy samemu i mu zagram raise i wygram.
Tak.
A jak nie ma nic, to i tak by nie zapłacił.
No to ja patrz, to nam się dosiadł normalnie, ty widzisz?
Gdzie?
Gość z teamu Poker Starsa normalnie, super nowa człowieku. Jaki zaszczyt.
Kurwa, o, ja pierdzielę. To ciekawe, jak myślisz, pijany jest, czy robi se jaja, czy co?
Przyszedł nas wyjebać staka.
Czekaj, zaraz się tam...
Ciebie. <laughs> Zabłądził.
Będziemy się tłuc z ziomkiem. Patrz, ten tutaj niczego się nie boi.
Jest dobry do wypieprzenia go na stack, tylko on musi mieć właśnie jakąś trójkę.
No, bo on będzie tutaj rzucał stakami na pewno, bo on nie... Co to dla niego 2 dolary jest, nie?
No tak, właśnie podejrzewam.
Ale tu będzie bitwa fajna, to mi się podoba.
No jeszcze ten jest taki luzacki, że on se lubi zagrać grubo.
No, dokładnie. Tu będzie fajnie, tu będzie fajna gra.
Ciekawe, ciekawe. No.
No.
To jest ten moment.
Patrz, widzisz?
A co oni dają?
Ja, ale patrz, jakie starsy, nie?
Patrz, kurwa, kolor na fulla, człowieku.
Jakie starsy tutaj dały obydwu.
Ale patrz, czym oni zagrali to, kurde.
No. O, tutaj asy dostałem na tego, co się witał ze mną.
O.
A nie, tu miałem limpować, kurde.
No ale ja, no, albo limpować, albo all-ina dawać.
Olina od razu, tak?
No ja tak z regami robię. Znaczy, jeśli kogoś uważam za rega, to albo po prostu limpuję, dominimalizuję właśnie ryzyko przez limp, albo maksymalizuję przez all-in.
Tak?
I wtedy on albo mi daje za darmo i mam już... Bo najgorzej jest to właśnie jak na flopie coś ci dojdzie, nie? Jest takie z dupy rainbow.
No, bo wtedy wszyscy seta trafiają, nie? I tak dalej.
Tak, i ty masz to, kurde, czy ma seta, czy nie ma, może ma dwie pary, a może coś, a co będzie na turnie, a jak nie dojdzie i to takie, wiesz.
No, dokładnie. To jest strach grać.
Czasami asami to jest... <laughs> Dokładnie, nie? Właśnie z niczym, tylko z tymi dwoma asami to jest najgorzej.